Widzowie, sprawdzam, czy zostawicie łapkę w górę, zanim zeskoczę na dół. trzy, dwa, jeden. Klikaj łapkę w górę, masz ostatnią sekundę, bo lecę w dół. Wylądu. Wo... Ale sporo serduszek mi zajumało. Kurczę, nieźle. Okej, jak wiecie, w poprzednim filmie zrobiłem przesłuchanie Play Poppy Time'a. No i troszkę się dowiedzieliśmy, ale dzisiaj mam przygotowane takie pytania, które z pewnością Was zainteresują. Zrobimy na nowo przesłuchanie i coś jeszcze mam w planach zrobić. Zobaczycie, oglądajcie film do końca, koniecznie zasubskrybujcie kanał, bo tylko trzydzieści procent osób, które subskrybuje, które ogląda moje filmy, subskrybuje, a siedemdziesiąt procent osób nie subskrybuje. Jak mogę Was prosić, zmieńmy te procenty. Tu jest właśnie czerwony przycisk od subskrypcji, wciśnijcie go, będziecie na bieżąco z każdym nowym filmem. Zobaczcie sami, jak mało brakuje subskrypcji do stu pięćdziesięciu tysięcy. Jak wbijemy sto pięćdziesiąt tysięcy, to nagrywam odcinek z jednym subskrybentem albo subskrybentką, więc subskrybując kanał macie szansę wystąpić u mnie na kanale. Yy, mam ciekawe pytania, no na pewno Was zainteresują. Czytam Wasze komentarze i wiem, od czego chcecie się najbardziej dowiedzieć, sprawdzić to, więc ja dzisiaj będę chciał to sprawdzić. Zobaczymy, czy tak będzie, czy nie. Chociaż według mnie to tak nie jest. Nie wiem, to jest jakiś... Ktoś w ogóle mnie tu coś próbuje mi coś uświadomić, ale to chyba nie jest prawda. Nie mam pojęcia. Widzowie, oglądajcie film do końca, bo będzie serio się działo. Na środku ekranu jeszcze wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Chcecie się tutaj pojawić, wystarczy, że wbijecie, zaobserwujecie mój Instagram, link jest w opisie. Tak samo posłuchajcie uważnie. Pierwszy link w opisie jest do mojego sklepu, warto sobie, pierwszy albo któryś tam, nie wiem, sklep nazywa się aureoks kropka p l. Zachęcam serdecznie, żeby kupić, są piękne kubeczki, limitowana edycja. Już nigdy więcej takich kubków nie będzie, więc wbijcie sobie, zobaczcie, zamówcie, kto będzie chciał. Do trzech losowych zamówień jadę wręczyć ten kubek osobiście i macie się okazję spotkać, zrobić zdjęcie, pogadać i tak dalej. Serio, każdego z całego serca zachęcam. Yy, dobra, schodzimy sobie tu, przechodzimy do pułapki i sprawdzamy, czy jest tu... Tak, jest Poppy Playtime. Wczoraj był w tym samym, ja już nawet nie muszę tego, widzowie, zamykać. Wiecie dlaczego? Bo on jest tak osłabiony, że po prostu nic nie jest w stanie mi stąd uciec. Woda to jest jego najgorszym z najgorszych punktów. Więc widzowie, właśnie, wy mi piszecie, że, yy, że tem, tym Play Poppy Time'em jest wiecie kto, ja nie chcę mówić, yy, tylko że czy, wyobraźcie sobie, czy jego słabym punktem byłaby woda? Z tego co ja pamiętam, to chyba nie jest jego słaby, więc w jaki sposób chcecie mi to wy-, w jaki sposób to jest wytłumaczalne? No nie rozumiem. Dobra, on sobie siedzi teraz, okej. Ja zjem sobie złote jabłuszko i tak jak wczoraj budujemy mu wyjście, sprawdzimy na ja-, jak dzisiaj odpowie na te pytania, które mam zadane, bo uwierzcie, że są one mocne i jestem przekonany, że wielu z was zainteresują, więc serio oglądajcie film bez przewijania. Dobra, trzeba tego gugusia jednego do góry. Poszedł, już, wstawaj, wyłazimy. Dzień kolejny przesłanie. No co ty robisz? Na, na tyłku jeździsz? Wstawaj normalnie, wstawaj norma-, no, no on sobie na dupie jeździ, widzowie, nie wytrzymam. Co ty, o, ty ma, ty, no, wstawaj, nie ma takich rzeczy.
Ale jest osłabiony, widzowie. On przecież nawet nie miał siły wstać, a co dopiero ten, co dopiero yy, mnie uderzyć, czy cokolwiek. Okej, wyjdziemy do przodu. Tu już jest miejsce przyszykowane po wczoraj. Ja od razu jak tu jeszcze idzie? Dobrze idzie, on już wie, gdzie ma iść. Jest mój tron przepiękny. Cyk, odkładamy to, cyk, odkładamy to. Musi mieć przecież jakoś odpowiadać. Zjem sobie złote jabłuszko. Już za moment przesłuchanie. Gdzie? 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 Proszę wracać, Play Poppy Time. Hugi, bugi, lugi, dugi. Nie ma możliwości żadnej ucieczki. On jest zbyt słaby, zbyt bardzo osłabiony, zbyt woda, serio, ta woda za mocno na niego działa. To jest chyba pierwsza postać, widzowie, na którą woda działa aż tak mocno, nie? Bo Siren Head chyba też miał kiedyś taki słaby punkt. Proszę, dzisiaj jest kolejne przesłanie. Zabieraj tabliczki, na którym będziesz odpowiadał. I tak, widzowie, ja oczywiście siadam. O, nie, nie myślałem, że da radę jeszcze dwójkę zrobić, nie da rady. Tak więc zaczynamy. Sędzia Najwyższy, pierwszy sprawiedliwy aureoks zadaje pytanie numer jeden. Wybaczcie, że będę patrzył niekiedy na prawą część tutaj strony kamery, ale mam tu zadane, uszykowane pytania bardzo mocne, tak więc zaczynamy. Play Poppy Time, co ty odwalasz? Wracasz w tym momencie i odpowiadasz na pierwsze pytanie. Nie próbuj więcej takich rzeczy. Pytanie numer jeden brzmi: jakie są twoje plany na tym świecie? Co zamierzasz zrobić? I widzowie, zobaczymy, co on teraz tu będzie odpowiadał. To jest kolejne przesłuchanie. Sprawdzimy sobie wszystko. Wszystkiego się dowiemy. Jeżeli trzeba będzie, to wezwę na ten świat nawet jakąś postać. Kto mnie, kto mnie słyszy, przywołam na ten świat jakąś postać. Kto mnie słyszy, możecie napisać w komentarzu, jaką postać chcielibyście, żebym przywołał, która według was poradziłaby sobie z Hugim Bugim Wugim. Ej, dobra, czekajcie, coś już napisał? Ja zadałem pytanie, jakie są twoje plany na tym świecie, co zamierzasz zrobić? A on tak, mkmam dukszo plantów? Jak plantów? Planty? Plantuje to się bombę na przykład, wiem, że bo w C S-ie kiedyś grałem w taką grę, a dobra, wiem, widzowie, wiem. Patrzcie, tu chodzi o to, że planów, mam dużo planów, jemu ciężko się pisze. Ciężko to zrozumieć. Mokrze? Co jest mokre? O co chodzi? Ktoś mi to wytłumaczy? Kop? Kopać musisz coś? Zl, zlyrobi bikicić. Mokrze tkop zrobić. Ale czekaj, może kopać zrobić? Czy, czy muszę to... <gasps> Nie, chyba chodzi o to, że muszę to zrobić, ale nie jestem pewny. Kto mnie teraz słyszy, napiszcie w komentarzu, jak wyście by, jak wy to odbieracie. Mokrze coś zrobić, może coś moknie, nie wiem. E, opiecace to, o to jest o, to, na pewno to jest to, mimo że to jest zero. Kompujuś bardzo ważnemu. Co?
Wa... Nie, to jest ważnemu. Chodzi o... Dwa, ostat... Dwa przedostatnie to są, yy, to są ważnemu bardzo, że coś chyba komuś bardzo ważnego obiecał, że coś zrobi. O kurde, o co chodzi, widzowie? Nie mam pojęcia. Dobra, kolejne pytania, dobra, kolejne pytania, kolejne pytania. Niszczymy to tutaj, cyk, raz, dwa, trzy, no, trzy i cztery. Okej, zwracam ci to, tu zastępujemy. Dobrze, skoro tak, yy, to, czy co jest jeszcze tutaj? Stpla, stplacisz, placi, nie, splacis, sysztko. Eee, co? Czy on mi grozi, że wszystko stracę? Jak ja jedyne co mam to toaletę, kilka bloków, łuk i tak dalej. A dobra, za dużo nie stracę. <laughs> Chyba że chodzi mu o życie w Minecrafcie, to już coś gorszego by było. Dobra, widzowie, kolej... Proszę wracać, już mnie denerwujesz. Nie ma, zaraz wyleję tutaj wodę i będzie po tobie. Zobacz co mam, zobacz co mam, widzisz? Woda, ale jesteś wystraszony, widzę. To było ostatni raz. Dobrze, zresztą zrobimy, mam pomysł co zrobię. Albo dobra, nie będę tego robił na razie. Następnym razem wyleję wodę z toalety i to będzie jeszcze gorsze. Okej, kolejne pytanie numer dwa brzmi. Czy znasz moją historię w Minecrafcie? Widzowie, to już jest mocne pytanie. Zobaczymy, bo jeżeli on będzie znał, to faktycznie może być tak, jak mówicie. Ale nie jestem pewny. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj będzie pisał. Herobrine? Czekaj, zabierzmy to K i wychodzi Herobrine. O kurde. Herobrine. Czy to znaczy, że... Czekaj, ja się spytałem o historię, on pisze mi o Herobrine? Co, że grozi mi nim, że Herobrine tu przyjdzie, czy co? A to jest H, G, P, H, Rani. A tu? Koszmitakiu. Czekajcie, aż wyjdę, widzowie. On wymienia postacie, które spotkałem w Minecrafcie. Skąd on by to wszystko wiedział? Czy on cały czas by mnie śledził? O co chodzi? Czy ktoś w stanie jest z was mi to wytłumaczyć? Herobrine, Granny, Kosmitaju. Przecież ja byłem kiedyś kosmitą. Skąd on o tym wszystkim wie? Nie mam bladego pojęcia. Kurde, ale mocne. Tu jeszcze coś napisał. Twicki... Nie, Twickity. To, to nie rozumiem, o co chodzi. Paldwi... Paldwici. Nie, tego to już nie rozumiem, co on gada. A tu jeszcze coś napisał, zobaczcie. Psie... Psie... Życi... Ale co? A, że przeżyłem to, chyba o to chodzi. Że przeżyłem Granny, Herobrine, Kosmitaju. Paldi, tutaj wykleś, hospitaj, prawdziwkę, krzycie.
Eee, to nieźle. Widzowie, on teraz chyba napisał, że byłem kosmita już w prawdziwym życiu. To się zgadza, bo tak było. Skąd on tym wszystkim wie? Jakby teraz mi napisał, że był, że ja byłem pod jego domem, że byłem pod... To już w ogóle by mnie to rozwaliło, widzowie, naprawdę. Ale mocne. Dobra, skąd ty o tym wszystkim wiesz? Skąd ty to wiesz po prostu? Iki. Dobra, skąd ty to wiesz? Słucham. Ja zaczynam to niszczyć, to jest niewiarygodne. Jakich informacji się tutaj dowiadujemy? Se... Uciszyłem komputer, bo mnie denerwuje. Jest zbyt głośny, dobra, cyk, rozwalamy. Cyk. No, dawaj to. I też rozwalamy, okej. Okay. Co? Zakly czas? O co tu chodzi? Zobaczę na pytania jeszcze, jakie mamy, okej. Czy oprócz ciebie masz... Dobra, to zaraz się spytamy, okej. Co jest grane, widzowie? Skąd on o tym wszystkim wie? Zakly czas, czekajcie, ale co zakly czas? A, że cały czas! Tylko co cały czas? O co chodzi? Cały czas Jepskem zero zero obserwuje cioe. Obserwuje mnie cały czas, czyli on zna moją historię w Minecrafcie od początku, wie, jakie postacie spotykałem, że byłem prawdziwym kosmitą, czyli ja mam jakiś monitoring pod sobą normalnie. Jak to jest możliwe, widzowie? Kto mi to wytłumaczy? Dobra, muszę usiąść na sedes, żeby się uspokoić, bo zaraz jeszcze pewnie dwójkę zrobię. Nie, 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 spokojnie. Dobra, mam kolejne pytanie, takie mocne. Sprawdzimy, czy on mi o tym powie. Uwaga. Czy oprócz ciebie jest ktoś jeszcze? Masz jakąś rodzinę? Zobaczmy, co teraz powie, widzowie. Ja nie wierzę. Ale że on mi... Tratk. Co? Jak? E, on ma jeszcze jakąś rodzinę. Jakby teraz zaprowadził mnie, wiecie do kogo? Kogoś na literkę L i kogoś do, na literkę M, to ja bym chyba wam wtedy naprawdę uwierzył. Bym wtedy wam serio uwierzył i to by było dla mnie takie wow. I zobaczmy. Poka... Czekaj. Pokażu zaprowadzi, zaprowadzić folklarze wszystkie. Pokażu. Aha, że mam mu pozwolić zaprowadzić chyba, widzowie. Pozwolić mu, żeby mnie zaprowadził.
Dobra, zgadzam się, zatem prowadź. Widzowie, on powiedział, że jest go więcej. Ciekawe, jaką rodzinę mnie zaprowadzi. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że ja się na to zgodziłem, bo co jeżeli on mnie teraz zaprowadza do reszty rodziny Tri, do re, triki, co ja mówię, do reszty rodziny z y, Play Poppy Time'a, do rodziny Hugiego, Ługiego, Bugiego, Lugiego. Przecież ja będę miał przerąbane wtedy, będzie ze mną. O Boże, nie chcę o tym myśleć nawet. Dobra, trzymajcie kciuki. Kto mnie teraz słyszy, koniecznie zasubskrybujcie kanał, bo gdybym teraz... Ale patrzcie, jak się świnie na niego patrzą. Gdybym teraz poszedł i tam by była jego rodzina, wiecie, rodzina Hugiego, Ługiego i tak dalej, albo jego rodziną by był Herobrine, czy co, nie wiem, co by wtedy było ze mną, miałbym przekichane. Gdybym padł, to serio, subskrybujcie, co by się nie działo, to jest najważniejsze, bo mało procent, o trzydzieści procent osób tylko subskrybuje, a siedemdziesiąt, a sto ogląda i siedemdziesiąt tylko nie sub-, siedemdziesiąt aż nie subskrybuje. Serio, widzowie, proszę was bardzo o jedną subskrypcję na sto pięćdziesiąt tysięcy. Patrzcie na to, kto to wszystko tu zrobił? Co jest grane? Aha. A jak, bli-, jak przy wodzie sobie zwolnił, widzicie? Boi się tego. Ej, tu jest jakaś klatka. Zamknięci są. Czy on by swoją rodzinę zamknął w taki sposób? What? Eee, to jest niewytłumaczalne wręcz. Ja pierdzielę, co jest? Eee, o kurde. O kurde. Widzowie, czy wy to rozpoznajecie? Przecież to jest Long Horse Karton. Nie, to są oni? Nie, to nie oni, nie, nie, to nie wierzę. To nie oni chyba. Ja się uszczypnę. Ała. Napiszcie w komentarzu, czy to są... Nie, napi-, proszę, jak to mnie słyszy, napiszcie w komentarzu, co to są za postacie, czy ja je znam, czy nie, bo mi się w głowie kręci. Wydaje mi się, że to sen jest jakiś chyba. Ten sobie usiadł jeszcze obok nich. Powiedział, że... Ja się spytałem o rodzinę, on powiedział, że to jest jego rodzina. Jakim sposobem? Nie, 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 to jest jakieś rąbnięte, serio. Nie mogę w to uwierzyć po prostu. To bardzo nie mogę w to uwierzyć. Dobra, wychodzimy stąd, wychodzimy. Play Poppy Time, wracamy. Wracasz do swojej pułapki, proszę wstawać. Za mną teraz, jak najszybciej, za mną, za mną, za mną. Wracamy. Widzowie, proszę, wytłumaczcie mi to w komentarzu, co ja dalej powinienem zrobić, bo n- nie mogę, po prostu to jest dla mnie zbyt mocne. Jakim sposobem to, to się tak wydarzyło? Czy wy... Nie, dla mnie je... metoda jest chyba jedna. Ej, gdzie on jest? Proszę, wracaj! Co ty robisz? Play Poppy Time, no nie odwalaj! Wracaj szybko, stój! Wracasz za mną, rozumiesz? Proszę, idziesz pierwszy teraz, mam cię na oku. Idziesz w miejsce, w którym byłeś. Wracamy tam, gdzie byliśmy. A wy, widzowie, proszę, napiszcie w komentarzu, jak to jest możliwe, co tu się wydarzyło i co ja dalej powinienem zrobić. Nie wiem, czy może teraz przesłuchanie Karton Doga, Karton Kata? Bo nie, nie rozumiem tego, serio.
Tylko ja nie wiem, czy to są oni, tak mi się wydaje. Long Course i to jest niby jego rodzina. Jakim sposobem? Kto mi to wytłumaczy? Ale mocne. Dobra, widzowie, kto, ja teraz wracam z nim, kto mnie jeszcze słyszy? Posłuchajcie, mam też drugi kanał. Link jest, o, przepraszam, w opisie. Kanał się nazywa Aureox Games, Aureox Games. Wbijcie tam, ten kanał wam oznacza albo zostawię link, zasubskrybujcie, bo tam też będę nagrywał filmy z Minecrafta. Być może na tamtym kanale zrobię przesłuchanie jeszcze tych postaci, które są tam. Może tam odpalę live'a też z tego świata, więc serio zapraszam was tam serdecznie. Subskrybujcie tam ten kanał, link w opisie. Warto subskrybować moje dwa kanały, bo wtedy wszystkiego się dowiecie i jesteście po prostu na, na bieżąco, kochani widzowie. Dobra, to co ja dzisiaj zobaczyłem, to jest serio mocne, a nawet bardzo mocne. Ciężko mi to wytłumaczyć. Okej, dobrze. Yy, proszę do przodu, wracasz teraz do pułapki, zamykamy cię. Cyk, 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 okej. No to nieźle, spotkałem rodzinę Play Poppy Time'a w Minecrafcie. Wracamy, wrac. Zresztą poczekaj sobie zresztą chwilę. Stój tu, stój tu, nie masz nigdzie wyłazić, bo od razu wodę wylewam. Mam tu wodę, zobacz. Woda, jak tylko uciekniesz, woda. No właśnie, także stój w miejscu. Okej, dobra. Cyk, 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 cyk. Dawaj, to niszczymy wszystko. Zamykamy go, no i co? To będzie na tyle po prostu w tym odcinku, tak mi się wydaje. Cyk, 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 dobra. Cyk i teraz tak, patrzcie. Cyk, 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 cyk. No zobacz, zobacz co on robi. A, siedzi sobie tutaj, nie. Proszę, do przodu, wypad. Już, pakujemy się tam, pakujemy się do pułapki z powrotem. Ja się z tobą jeszcze zastanowię, co zrobić. Muszę się zastanowić, co zrobić. Muszę. Widzowie, wy możecie polecić mi w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko. Dawaj, szybko, włazisz do środka, już! Nie macie. Dobra, jeszcze jedno wiaderko mam? Nie, mam tylko jedno, ale szkoda. Ale to nic, dwa wiadra wystarczą na niego, żeby wylać. Cyk, dawaj, okej, mamy drugie wiaderko. Wylewamy. Dobra, pójdzie to gdzieś tutaj. No i zobaczcie, już, już leży. O ty, siedzi sobie, zawsze leżał. Co jest grane? Nie no, mam nadzieję teraz, że jak wyleję kolejne wiadro, to będzie leżał. Przecież to jest niemożliwe, żeby woda na nie, nagle na niego nie działała. Czekajcie. Gdzie on jest? Ty, no znowu, patrzcie. Teraz, teraz. O, już jest z powrotem, wróciło do normy, strata sił, tak jest, no i sobie leży, jest niedługo, jakby, ja go przekonam na swoją stronę, on będzie mi pomagał z kolejnymi złyma postaciami. To będzie na tyle, zaglądajcie do opisu, ja się z wami żegnam, dzięki, widzimy się jutro, subskrybujcie kanał, to jest najważniejsze, zostawcie łapę w górę i napiszcie w komentarzu yy, Piona Aureox, kto dotarł do tego momentu, zaglądajcie do opisu, każdego z was zachęcam, każdy znajdzie coś tam do siebie, trzymajcie się, na razie.